Influencer w tej reklamie jest sztuczny, ale przyniósł mi ponad piętnaście tysięcy złotych przychodu w ciągu tego tygodnia. Więc pokażę Ci dokładnie, jak wykorzystać A I do tworzenia reklam w stylu U G C, które naprawdę sprzedają na Twoim sklepie e-commerce. Większość osób ma problem z reklamami, bo influencerzy są drodzy, bo montaż reklam zajmuje mnóstwo czasu, no i testowanie różnych wersji reklam szybko wyczerpuje budżet. Ale co jeśli powiem Ci, że istnieje sposób, by tworzyć skuteczne, wiralowe reklamy bez wydawania tysięcy na influencerów i produkcję? Narzędzie, które przedstawię Ci w tym filmie, stworzy dla nas scenariusz, pozwoli wybrać influencera i wygeneruje reklamę taką jak ta w zaledwie kilka minut. Pierwszy, najważniejszy element to wybór oczywiście produktu, więc od tego zaczniemy. E, tym razem padnie również na produkt, który ostatnio pokazywałem w nagraniach. Jest to produkt, który pozwala nam przechowywać żywność, owoce, warzywa, e, tak że ona się nie psuje i, i po prostu mamy takie pudełeczka, więc ten produkt weźmiemy sobie tutaj jako przykład. I teraz wchodzimy sobie oczywiście na Top View. Jeżeli, em, jeszcze nie macie tutaj konta, to możecie założyć go z linku, który zostawię w opisie, wtedy tam będziecie mieli różnego rodzaju zniżki. Jeżeli chcecie wejść na plan, e, premium, ponieważ możecie również skorzystać z planu darmowego i to wszystko dzisiaj zrobimy właśnie oparciu, w oparciu o plan darmowy. Jeżeli chodzi o to narzędzie, mogę je omówić w osobnym filmie, ponieważ naprawdę jest tutaj co omawiać. Między innymi bardzo mi się podoba narzędzie Produkt Avatar, gdzie możemy sobie wybrać naszego awatara, osobę, która będzie mówić i będzie trzymała dosłownie nasz produkt, który mamy. E, oczywiście tam trzeba wyciąć tło i tak dalej, ale naprawdę wygląda to dosyć dobrze. Jednak w dzisiejszym filmie zajmiemy się wideo awatarem, e, czyli również będziemy mogli wybrać nasz awatar, ale będziemy wklejali tutaj skrypt, który będzie po prostu czytany przez tego awatara. Teraz robiąc te reklamy już mamy raczej sklep internetowy, więc, e, kopiujemy sobie link do tego sklepu internetowego i wklejamy go do czatu G P T. E, I możemy napisać coś w stylu napisz mi skrypt do reklamy U G C tego produktu i wklejamy tutaj link. W tym momencie czat G P T tworzy nam skrypt cały do właśnie tego produktu. Napisałem mu jeszcze, żeby to zrobił, e, po angielsku, no i mamy cały skrypt gotowy do tego, żeby go wrzucić do naszego programu i wygenerować, e, właśnie takiego naszego influencera A I. Więc mamy tutaj tekst, ten tekst oczywiście będzie czytany przez tego influencera. Możemy sobie teraz dobrać, czy to chcemy, żeby to była kobieta, czy mężczyzna. Możemy wybrać tutaj oczywiście płeć, wiek i tak dalej, i tak dalej, czy to ma być po polsku, czy to ma być po angielsku, więc jeżeli tutaj wybierzemy polski, to też nam pokażą się głosy, które po polsku lepiej czytają. Wybieramy sobie tutaj, ja w tym przypadku powiedzmy, że wybierzemy sobie tą dziewczynę na przykład i możemy również wygenerować od razu napisy, czyli czy chcemy, żeby te napisy pokazały się to, co ona mówi, to, co ona czyta. W naszym wypadku nie będziemy generowali napisów, ponieważ będzie nam to później potrzebne, e, również do czegoś, więc klikamy sobie tutaj Generate i musimy poczekać jakieś pięć do dziesięciu minut, aż wygeneruje się nam nasze A I. Po chwili wygenerowało nam się wideo, e, które ma oczywiście tutaj znak wodny, e, więc ten znak wodny oczywiście będzie, jeżeli nie weźmiecie tej wersji premium. Ona tam kosztuje dosłownie dolarów, więc to też nie jest jakoś dużo, jakby ktoś chciał skorzystać. Natomiast jeżeli nie chcecie płacić za to, również pokażę Wam, jak ten znak wodny usunąć. Muszę również powiedzieć, że jeżeli wybierzecie ten plan premium, no to będziecie mieli dostęp do tych jakichś tam lepszych głosów, do tych lepszych awatarów, więc będzie to o wiele, wiele lepiej wyglądało, a myślę, że to nie jest jakiś duży, dosyć duża inwestycja, więc warto to zrobić, ale nawet jeżeli ktoś chce zacząć za darmo, również jesteśmy w stanie z tym zacząć, również takie reklamy prowadzę i działają one naprawdę bardzo dobrze. Zobaczmy w takim razie, jak wygląda to nasze wideo.
Is it just me, or is there always a weird smell coming from the fridge? Like, I clean it, I throw stuff out, and still, bam, something funky hits me every time I open it. So I found this little thing called FreshPod, and I swear it changed everything. You just pop it in
Więc mamy cały ten nasz skrypt przeczytany. Widzimy, że te usta troszeczkę tak dziwnie nam latają, natomiast my będziemy zaraz ulepszali cały ten materiał wideo, więc z tym o to się nie musicie martwić. Mówię, no troszeczkę lepiej działają te głosy, które są tam premium, ale zdecydowanie możemy zacząć z tym. Oczywiście tego materiału jeszcze nie możemy wrzucić jeden do jeden, bo musimy dodać napisy, musimy podzielić sceny, musimy dodać kilka innych rzeczy, które odpowiadają za to, że ta reklama będzie osiągała sukces. Więc zamienimy ją z tego do tego i zobaczycie, jak to zrobić teraz w kilka minut. Następnie odpalamy sobie CapCuta i to tutaj będziemy montowali nasze wideo. Natomiast oprócz tego wideo, które tutaj wygenerowaliśmy z tym naszym influencerem, potrzebowalibyśmy kilku scen, które będziemy przeplatali. Więc w tym celu wchodzimy sobie tutaj na TikToka i szukamy różnego rodzaju nagrań z tym produktem. Naprawdę różnego rodzaju, żeby ktoś go trzymał, żeby gdzieś tam się otwierało, żeby pokazywane było to w akcji. W zależności od produktu będą to różnego rodzaju sceny i następnie przechodzimy na coś takiego jak TikTok Video Downloader i pobieramy sobie te właśnie nagrania, które nam posłużą później w przygotowaniu tego całościowego nagrania. Tak więc przechodzimy do CapCuta, tworzymy sobie tutaj projekt dziewięć na szesnaście, czyli takie typowe, standardowe e, rozmiary wideo na TikToku. Następnie wrzucamy sobie ten tutaj nasz wideo z tym influencerem. I to, co mówiłem wcześniej, możemy sobie usunąć ten znak wodny poprzez po prostu rozszerzenie tego materiału. Nie widać, możemy sobie teraz troszeczkę tutaj to po prostu przeciągnąć tak, żeby było na równo. No i nasz influencer A I jest gotowy. Następnie na drugą ścieżkę wrzucamy sobie te wszystkie pobrane przez nas nagrania, więc może być ich pięć, sześć, dziesięć, w zależności czy są długie, czy są krótkie, czy jesteśmy w stanie coś powycinać z tych elementów. Dobrze, i teraz co musimy zrobić jako kolejną rzecz? Musimy dodać napisy, zawsze muszą być napisy, dlatego że dźwięk nawet jest mniej czasami ważniejszy jak te napisy, to co ona mówi, dlatego że często ktoś na przykład jedzie lub jest w miejscach, w których nie może otworzyć tego dźwięku, więc chciałby to na przykład przeczytać. Dlatego musimy dodać transkrypcję, przechodzimy, wybieramy transkrybuj, no i automatycznie nam będzie tutaj to przetłum-, no, no, automatycznie nam tutaj napisy dorzuci. Mogłem to zrobić przed wrzuceniem tych klipów, ponieważ też do tych klipów najprawdopodobniej nam tam dobierze, gdzie ktoś mówi. Teraz co jest bardzo ważne, to wygenerowanie napisów tego, co ona mówi, ponieważ bardzo często nawet napisy są lepsze, ważniejsze niż dźwięk, dlatego że bardzo często ludzie, nie wiem, jadą gdzieś w tramwaju, czy są w jakichś miejscach, w których nie mogą odtworzyć sobie tego dźwięku, więc nie wiedzą, co tam jest napisane, to co ona mówi, dlatego nie będzie to dla nich interesujące. Stąd też bardzo ważne jest dodanie transkrypcji, więc przechodzimy, klikamy, klikamy tutaj napisy, dostosowujemy, wybieramy angielski, no i mamy napisy automatycznie zrobione.
Is it just me or is there always a weird smell coming from the fridge? I like
Tak, czyli mamy te napisy. Oczywiście można się zająć tym zaraz, żeby te napisy tutaj ulepszyć. Między innymi możemy wybrać jakiś obrys, żeby miało ten czarny kolorek. No i tutaj już myślę, że będzie to wyglądało dosyć dobrze. Możemy oczywiście wy-, wypełnić to, możemy tło jakieś dorzucić, możemy wybrać z tych takich mm, napisów, które są tam popularne na TikToku. Na razie nam to wystarczy. Następnie co robimy, to wrzucamy wszystkie te klipy, które nam się udało ściągnąć z TikToka, czyli te z tym produktem. Więc na drugą ścieżkę wrzucamy sobie wszystkie te e, klipy i jak już je mamy wrzucone, e, tutaj możemy, będziemy zaraz z nich wycinali pewne fragmenty i wrzucali do tego naszego nagrania, po to, żeby zrobić coś takiego w stylu, że mamy tą A I influencerkę, mamy później jakiś klip z tym produktem, mamy znowu A I influencerkę i w ten sposób sobie przeplatamy cały film, żeby było troszeczkę coś się więcej działo, żeby pokazywać ten też produkt. Także możemy to robić na takiej zasadzie, że jeżeli czytamy, słuchamy, co ona mówi w danej chwili, możemy spróbować znaleźć taki właśnie klip, żeby on pasował do tego momentu. Więc ona na sam początek tutaj mówi, ja na razie wyciszę, ona na sam początek mówi tutaj o tym, że y, tam z lodówki śmierdzi i tak dalej, e, więc możemy tutaj wrzucić na przykład właśnie jakiś obrazek lodówki, w sensie jakieś nagranie lodówki, czy jakiegoś e, nieświeżego, nieświeżych owoców i tak dalej. Na razie my sobie tutaj coś wytniemy, co po prostu gdzieś tam będzie w jakimś stopniu pasowało, więc możemy sobie zobaczyć, co my tutaj mamy. Może jakieś ogólnie przedstawienie, pokazanie tego produktu. Więc możemy sobie na przykład wziąć, tutaj ona coś z lodówki wykłada. Dla przykładu możemy sobie wziąć ten kawałek, przyciąć i ten kawałek tutaj sobie w którymś z tych miejsc wstawić, czyli ona będzie mówiła, no i nagle będzie tutaj oczywiście włączyła, będzie wrzucała się ta lodówka. Co musimy jeszcze zrobić? O czym pamiętamy, to te napisy muszą być dla nas właśnie widoczne, więc musimy tak sobie tutaj ten klip dorzucić, żeby te napisy były cały czas widoczne, tak? To, co ona mówi, czyli jeżeli weźmiemy sobie to nawet w tym miejscu, ona tam cały czas oczywiście mówi.
Always a weird smell coming from the fridge.
You ever just find something that makes so much sense
I
Aha,
and wonder why
like I clean it and I
jeszcze musimy wyłączyć,
it never?
throw stuff out and still, bam, something funky hits me every time I open it.
oj, musimy wyłączyć tutaj,
So I found this little thing called Fresh Pod and I
żeby nie było słychać tego nagrania, które pobraliśmy, więc wyłączmy to, żeby nie było słychać, więc
You ever just find something that makes so much sense and
Or is there always a weird smell coming from the fridge? I like I Clean it, I throw stuff out, and still, bam.
Tak, więc ona tutaj kawałek mamy, ten kawałek, później na przykład możemy sobie wziąć jakąś tutaj, widziałem kobietę, która to pokazuje, co ona tam omawia, że właśnie przedstawia, przedstawia ten produkt. Stąd też możemy tutaj wziąć, ona tutaj przepakowuje z zwykłego woreczka do tego, możemy sobie nawet to całe wziąć, e, całe to możemy sobie wziąć i tutaj możemy to wrzucić. E, I możemy to oczywiście skrócić, żeby to było tak do pięciu sekund około, żeby też się e, ludziom to nie nudziło. No i co, możemy zobaczyć?
Okay. Or is there always a weird smell coming from the fridge? I, like I clean it, I throw stuff out, and still, bam, something funky hits me every time I open it. So I found this little thing called Fresh Pod, and I swear it changed everything.
Mhm.
You just pop it in your fridge.
No, więc, więc mamy tutaj też, można tą scenę też tak skrócić, tak jak ona się tam mniej więcej kończy. Oczywiście można sobie to wszystko poprzybliżać. E, ja to na razie tak robię na szybko, żeby Wam pokazać, żeby ten film też nie trwał nie wiadomo ile.
Top on it right
E, więc tutaj możemy wziąć, nie wiem, kolejny element.
it's like a
Ona tutaj też coś pokazuje. I możemy tu przyciąć na przykład też tak kawałek. Nie wiem, na przykład wziąć coś takiego. O. I spróbować to tutaj wrzucić również. No i w ten sposób właśnie uzupełniamy to wideo.
everything. You just pop it in your fridge, and it neutralizes all the bad smells. No sprays, no weird chemicals.
Uzupełniamy to wideo tym, co ona tam mówi, więc, więc tutaj do, dorzucamy te klipy. <clears throat> Ja już właśnie uzupełniłem całe to wideo, więc mamy tutaj te przejścia. Chciałbym jeszcze pokazać i zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Jeżeli mamy jakieś wideo, na którym są napisy, jak najbardziej jest to ok, ale co musimy zrobić, to nie może być tak, że dwa razy są te napisy, ponieważ nikt tego nie będzie czytał, zresztą to też tam przeskakuje. Więc co wtedy musimy zrobić? To pamiętamy o wyłączeniu tego, ponieważ jeżeli my robimy teraz zmianę na jakichś napisach, to ona się zastosowuje do wszystkich e, napisów, więc jeżeli tu wybierzemy, że będzie tło, no to ono nagle będzie na, na każdym z tych e, po prostu napisów tło, a my nie chcemy na każdym, tylko chcemy, żeby to tło było tutaj, żeby zakryć te napisy, więc dajemy tutaj zastosuj do wszystkich, to wyłączamy i w tym momencie możemy sobie tu wybrać tło na przykład czarne i możemy sobie gdzieś tam tutaj te napisy wrzucić. Oczywiście to trzeba dopasować, tak, powiększyć, tak żeby, tak żeby to zakryło i tylko i wyłącznie właśnie w tym miejscu będzie to miało to tło, plus będzie to w tym, no, w tym miejscu będzie ten napis, tak? Czyli dopasu-, dopasowujemy to jak najlepiej, tak żeby to zakryło w tym miejscu akurat to tło, więc będzie coś w stylu
Saved, and it looks kind
Będzie coś w stylu takim, że jak tu wejdzie, no to po prostu będzie to zakryte. No i w tym, w tych miejscach, gdzie jest właśnie ten napis, musimy to w ten sposób zakryć. Kolejna bardzo ważna rzecz, jak już mamy całe wideo, no to na samym końcu pasuje, żeby dodać tutaj jakiś przycisk Shop Now w najprostszy sposób, czyli Wezwanie do działania, żeby ludzie wiedzieli, że mają kliknąć. W najprostszy sposób możemy tutaj napisać coś w stylu właśnie kup teraz. Możemy tutaj ten podstawowy tekst dać tło, niech to będzie czarne. Możemy oczywiście też zrobić, czyli żeby to się tutaj w pewnym sensie pojawiało, to może być coś w stylu kup teraz minus dwadzieścia procent, tak? Czyli taki call to action, wezwanie do działania. Wiadomo, że to musi być fajnie wszystko zrobione. Ja to pokazuję bardzo tak na szybko. Możemy również, możemy również jakieś inne zastosować efekty. W naszym przypadku zostawmy to w taki bardzo basicowy sposób. No i ten kup teraz, żeby to wleciało gdzieś właśnie pod sam koniec. Także w tym momencie możemy sobie to zrobić i jak ta reklama będzie tutaj szła, no to w pewnym momencie kup teraz nam się pojawi, czyli wezwanie do działania, które jest bardzo ważne w reklamach. Resztę rzeczy, które tu mamy, jeżeli już nam nie jest potrzebne, usuwamy to. I jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, oczywiście musimy dodać muzykę, więc przechodzimy sobie do muzyki, dajemy sobie jakiś back, back, background music i możemy tutaj wybrać coś, co będzie pasowało do naszego nagrania. Wybrałem jakąś muzykę, wrzucamy sobie, też staramy się tą głośność tej muzyki tak zmniejszyć od minus dwadzieścia pięć do minus trzydzieści plus minus. I w tym sp-, i w ten sposób możemy zobaczyć, jak to wszystko tu będzie wyglądało. Wiadomo, że można to jeszcze ulepszyć, ale myślę, że i tak wyszło w ciągu tych pięciu, siedmiu minut, które to robię, wyszło tu naprawdę bardzo dobrze i widzicie, to są praktycznie oryginalne reklamy wasze, których nie zakwestionuje w większości żaden TikTok, żaden Facebook, bo tylko macie kilka jakichś tam elementów przedstawiających jakby wykorzystanie tego produktu, a tak to macie swoją influencerkę, która nagrała wam content U G C. Oczywiście musicie pamiętać o tym, żeby te rzeczy tutaj pozmieniać. Też warto tam czasami, jak robi ta influencerka takie przerwy, czyli na przykład tak jak mówię teraz, robiłem przerwę i ona też czasami robi, czyli bierze to taki czas na wdech, więc również możecie to poucinać i poskracać tak, żeby to szybko wszystko leciało, bo wiadomo, że nikomu się nie chce czekać, aż ona weźmie oddech i nadal będzie mówiła to, co ma mówić. Więc w ten sposób możecie naprawdę w darmowy, bo to jest darmowy sposób w zasadzie, wszystko tutaj, co zostało wykorzystywa-, wykorzystane, to jest darmowe, więc w ten darmowy sposób możecie sobie stworzyć właśnie taką reklamę. Ja takich reklam mogę również przygotować kilka, oczywiście lepiej troszeczkę zrobionych, posiedziałbym na to z pół godziny, godzinkę czasu. Zrobiłbym takie reklamy i mogę puścić jakieś wyzwanie tym razem za granicą. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego zobaczyć, e, czy jesteście chętni, żebym przetestował jakiś produkt właśnie w ten sposób. Jeżeli chcesz, żebym poświęcił troszeczkę więcej czasu, pół godziny, godzinę, stworzył na przykład trzy tego typu filmiki, które są naprawdę dopracowane i zrobił jakieś wyzwanie, przetestował te trzy filmy na kampanii na TikToku i pokazał wyniki, na przykład tym razem za granicą, to zostaw komentarz poniżej, jeżeli tych komentarzy będzie sporo, zrobię takie wyzwanie. Prawda jest taka, że opanowanie tworzenia reklam to tylko jedna część układanki w e-commerce. Jest mnóstwo zmiennych, od znalezienia odpowiedniego produktu przez budowę sklepu, aż po opanowanie reklam. Dlatego zostawiam kolejne filmy, które pomogą Ci czy to zbudować sklep internetowy, czy wybrać odpowiedni produkt, a my słyszymy się następnym razem.